Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Wiktorii Tolarczyk, Patrykowi Zalewskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K jeden, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Dzień dobry. Wróciłem <laughs> po jednym dniu. Um, nie chcę Was zanudzać szczegółami um, tego, co się wydarzyło. Powiem tylko, że no generalnie wszystko się udało. Więc y, mam trochę spokoju teraz. Przynajmniej miesiąc normalnego funkcjonowania, co jest miłą odskocznią po ponad czterech miesiącach nienormalnego funkcjonowania. Tak więc, żeby sobie to wyrównać, pogadamy sobie dzisiaj o książce, której nie lubię i której nie polecam i która mnie potwornie rozczarowała. I to jest książka, która na polskim rynku ma dosyć przykrą historię. Co akurat dla mnie jest dość przykre, to znaczy ja zakładam, że w Polsce są jacyś fani tej serii i wydaje mi się, że kiedy oni spoglądają sobie na to, jak wygląda wydawanie tych książek, to może być im autentycznie przykro, mi by było. W każdym razie pogadamy sobie dzisiaj o książce pana Bena Aaronowicza, która nosi tytuł Rzeki Londynu i jest to pierwszy tom naprawdę pokaźnej już serii o niejakim Peterze Grancie. Tomów tych głównych jest chyba z dziesięć, są jeszcze nowelki, są komiksy. Znaczy, zakładałbym, że jest to seria, która jest całkiem popularna i chyba nawet w miarę lubiana. Równocześnie muszę powiedzieć, że jest to seria, której prawdopodobnie nigdy nie będę kontynuował. Zresztą te książki miałem i je sprzedałem. Jak powiedziałem, dla mnie to było straszliwe rozczarowanie. Ja te książki kupiłem, doskonale to pamiętam, w koszu. Znaczy znalazłem je w koszu z książkami i wydaje mi się, że to było w Media, w MediaMarkt. Jeżeli się nie mylę, to było MediaMarkt chyba w M jeden, w Czeladzi. Za zawrotną cenę dziesięć polskich złotych za tom, czy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, wydaje mi się, że to nie był jeszcze ten moment, kiedy miałem kaca po Dresdenowego, ponieważ seria o Peterze Grancie to też jest urban fantasy. Natomiast y, uważam, że porównując ten pierwszy tom do pierwszego tomu Dresdena, no trochę nie ma czego porównywać. Ja równocześnie nie uważam, żeby pierwszy tom Dresdena był wybitny. Uważam, że pierwszy tom Dresdena prawdopodobnie jest w pierwsze dwa w zasadzie. Zapewne wśród trzech, czterech najgorszych tomów serii w ogóle. Równocześnie mam takie poczucie, że na tle rzek Londynu ten początkowy Dresden i tak wypada na bardzo angażującą wyrazistą powieść. I myślę, że słowo wyrazista to jest klucz. Jeżeli chodzi o fabułę tejże książki, no to cóż, naszym głównym bohaterem, tutaj raczej nikogo nie zaskoczę, jest Peter Grant. I tutaj mamy pierwszą wyraźną różnicę, porównując tę książkę do Dresdena. O ile w Dresdenie poznajemy już głównego bohatera, który jest obeznany z tym magicznym światem, bo myślę, że każdy już zakłada teraz, że w tejże serii będziemy mieli bohatera, który będzie mierzył się w naszym świecie z różnymi fantastycznymi zagrożeniami. I tak jest. Dresden był już postacią, która rozumie ten świat, która w nim trochę czasu spędziła. Tutaj mamy postać, która do tego świata dopiero co wchodzi. Facet, Peter, na, na samym początku tej serii jest policjantem. Jeżeli się nie mylę, pracuje chyba na Charing Cross, na posterunku policji tamże, bo w sumie tego też nie powiedziałem. Chociaż nie wiem, czy powinienem, to wynika z tytułu. <laughs> Rzeki Londynu dzieją się w Londynie. I cała seria, zakładam, również tak wygląda. I muszę powiedzieć, honor muszę oddać, że początek tej książki jest naprawdę dobry. Znaczy, wydaje mi się, że pomysł jest fantastyczny. Um, główny bohater na samym początku przesłuchuje świadka morderstwa, którym okazuje się być duch. Okazuje się, że bohater ma pewnego rodzaju umiejętności, które pozwalają mu się z nim porozumiewać. I oczywiście ten konkretny element nie pozostaje niezauważony przez pewne magiczne stowarzyszenia, które funkcjonują w tym świecie. I tymże sposobem nasz główny bohater trafia na mężczyznę, który nazywa się Thomas Nightingale, który staje się no, po części jego przewodnikiem w tym magicznym świecie, no, po części mentorem i w dużym stopniu też przełożonym. W swojej esencji Rzeki Londynu to jest bardzo, bardzo typowe urban fantasy. Znaczy mamy tutaj historię dziejącą się w wielkomiejskich realiach i pewną fantastyczną zagadkę kryminalną, którą nasi bohaterowie muszą rozwiązać. To jest taki, to jest chyba największy banał. I ja nie mówię tego w ramach jakiegoś zarzutu, ale wydaje mi się, że to jest coś, co jest trzonem urban fantasy. Zagadka, taka konstrukcja trochę kryminału i ten cały magiczny, fantastyczny może bardziej świat, który jest ukryty przed normalnym człowiekiem. I tak jest też jest tutaj. I to nie jest problem, bo jak mówię, uważam, że początek tej książki jest solidny. Mówiąc początek, nie mam na myśli, nie wiem, pierwsza, pierwsze trzydzieści procent, jedna trzecia, ale sam start, te pierwsze kilka rozdziałów, uważam, że to jest dużo bardziej interesujący i angażujący start niż chociażby w aktach Dresdena. Um, natomiast wydaje mi się, że to jest coś, to jest taki urok, który jest na samym początku, ale potem on bardzo szybko znika. I jest on zastąpiony przez coś, co niestety nie pozwala się tę, tą książką cieszyć, e, aczkolwiek, e, aczkolwiek po kolei. Wydaje mi się, że nie ma co specjalnie pochylać się nad fabułą, bo wydaje mi się, takie mam poczucie, jak to jest później, trochę ciężko powiedzieć, bo nie czytałem kolejnych tomów, natomiast myślę, że to jest w dużym stopniu kolejna seria, która trzyma się tej konstrukcji, wiecie, trochę jednej sprawy, jednej historii na tom i pewnie w kolejnych tomach pewne postacie będą powracać. To nie będzie, wiecie, zakładam sitcom, gdzie mamy jedną historię w ramach jednego tomu, ta historia się kończy i, się, i następuje reset, wracamy do punktu zero i rozpoczynamy kolejną sprawę.
No nie. Natomiast to sprawia, że tak jak trochę bezsensowne wydaje mi się, o, wydaje mi się mówienie o, o fabule, nie wiem, niektórych tomów Dresdena, tak również wydaje mi się w dużym stopniu bezsensowne mówienie o fabule tego tomu. Wydaje mi się, że jest to po prostu przyzwoita zagadka kryminalna. Um, ja nigdy nie byłem osobą, która jakoś bardzo wkręca się w tego typu historie. Równocześnie mam bardzo często problem z kryminałami w świecie fantasy, bo mam takie poczucie, że to jest pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, to znaczy w ramach tych historii można pewne elementy wytłumaczyć, że o, po prostu fantastyczne stworzenie to zrobiło. Natomiast jak mówię, jako że ja do tego nie przykładam specjalnie dużej wagi czytając książki, to nie był to dla mnie element jakkolwiek problematyczny. Było w porządku. Mój problem, jeden z problemów, powiązany jest z samym głównym bohaterem. To znaczy, teoretycznie to nie jest coś nowego, to nie jest tak, że żadna inna książka tego nie ma. Natomiast czasami na to zwracam mocniejszą uwagę. Wydaje mi się, że to zależy w dużym stopniu od samego tonu historii. Wydaje mi się, przeszkadza mi to mniej, kiedy bohaterowie są, nie wiem, nastolatkami, na przykład wtedy. Um, I ponownie to jest coś, co tam zniknie w kolejnych tomach, ale tu mi to przeszkadzało. Chodzi mi tutaj o to, że Peter Grant jako postać jest bardzo, bardzo mało od niego zależy. I to jest zrozumiałe, bo to jest facet, który trochę tak jak my, dopiero wkracza do tego świata, ale to jest trochę tak, jakby się czytał, nie wiem, Harry'ego Pottera. Wiecie, Harry Potter też jest postać, która wkracza do Hogwartu, nie umie nic za bardzo. Peter Grant też jest taką postacią, która niedużo wie, niedużo umie, poznaje ten świat i wydaje mi się, że autor bardzo duży nacisk położył na to, żebyśmy poczuli to, że on jest w tym świecie kimś nowym. I przez to Peter wydaje mi się postacią bardzo niespecjalną. On niespecjalnie tryska charyzmą, to nie jest postać, od której wiele zależy. To nie jest postać, którą jakoś bardzo łatwo polubić, bo jest raczej nijaka, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że Nightingale to jest postać, która wypada dużo bardziej wyraziście. Najlepiej wypadają postacie, które pojawiają się na chwilę, bo one są zwykle wyraziste, one są jakieś, tylko że one właśnie pojawiają się trochę, takie miałem, miałem poczucie, jako pewnego rodzaju ubarwienie tła, co nie jest specjalnym problemem, takie, tak mi się wydaje. Ale to są takie trochę, wiecie, pojedyncze spotkania, takie pojedyncze epizody, po czym znowu zostajemy naszymi bohaterami, którzy są bardzo, bardzo nijacy, mam wrażenie. E, można mówić dużo rzeczy o Harrym Dresdenie, można go nie lubić jako postać, co ja rozumiem, ale Dresden był wyrazisty od samego początku. Dresden, mam wrażenie, był bardzo jakiś. On jest tym nerdem, luzakiem, wiecznie poważnym, który denerwuje wszystkich, w tym pewnie niektórych czytelników. Peter nie ma tego w sobie. Peter po prostu jest Peterem. I on bardzo dużą uwagę zwraca na kobiecy wygląd. Wiem, że dużo osób uważa, że, że Dresden jest mizoginem. Mam wrażenie, że Peter jest bardziej mizoginistyczny. Ale to też nie coś, co mi przeszkadzało, ale wiecie, może po prostu to nie zwracam jakiejś dużej uwagi czytając książki, co nie wiem, czy to dobrze o mnie świadczy, czy nie. Ale dużo mocniej czułem to tutaj niż w Dresdenie. Nie żeby jakoś mi to bardzo um, męczyło. Skłamałbym, gdybym powiedział, że tak było. Przede wszystkim wydaje mi się również, i to jest kwest- i to jest też element, który być może został poprawiony, nie mam pojęcia, jak to wygląda z tłumaczeniem, aczkolwiek wydaje mi się, że tłumaczenie Tłumaczenie nie oddaje piękna, które, mo- które może mieć ta powieść. Żebym mógł to stwierdzić, musiałbym tę książkę machnąć sobie po angielsku. To znaczy, jak to często również mam wrażenie bywa, jest to, nie mogę powiedzieć, że to jest komediowa fantastyka, bo to jest kłamstwo, ale trochę jak Dresden, to jest takie fantasy z mocnym zacięciem komediowym i jest tutaj sporo humoru, takich zgryźliwych wymian zdań, żartów sytuacyjnych i mam takie wrażenie, że ich piękno potencjalne nie do końca wybrzmiewa w tłumaczeniu. To znaczy, Dresden, jeżeli chodzi o humor, wydaje mi się, to też nie jest tak, że to jest jakaś bardzo wyrafinowana książka, mówię o rzekach Londynu, ale Dresden był prostszy, jeżeli chodzi o humor. Wydaje mi się, że tam pewne dowcipy, pewne nawiązania do popkultury było dużo łatwiej przełożyć. Tutaj wydaje mi się, że trochę bardziej poszli w stronę takiego klasycznego brytyjskiego humoru, lekka dawka absurdu i wydaje mi się, że są takie sceny, gdzie mam wrażenie, że po prostu tego nie czuć. I wydaje mi się, że to może być kwestia tłumaczenia. Mam wrażenie, że to w dialogach bardzo czuć, że dialogi um, wypadają mdło czasami w tej książce, są takie bardzo suche, a wydaje mi się, że często w tych takich <laughs> suchych dialogach właśnie tkwi humor, który trochę nie jest wydobyty w tym polskim tłumaczeniu. Jak mówię, nie mogę powiedzieć, że um, tak jest obecnie, bo nie mam pojęcia, czy to nowe wydanie, które jest chyba wydaniem z Zysku, nie pamiętam, jakie wydawnictwo przejęło e, tę serię. Może to jest nowe tłumaczenie i tam to lepiej czuć. Natomiast miałem takie wrażenie, że czytając tę książkę od Maga, nie było tego czuć absolutnie wcale. I to było przykre. I ta nieumiejętność, moim zdaniem, wyciągnięcia humorystycznego potencjału tej historii, tych bohaterów, jest widoczna jeszcze w innym elemencie tej książki. To znaczy, ta książka jest bardzo nudna. To ponownie, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Dresdena, jeżeli chodzi o inne powieści Eurofantasy, można się czepiać, ale tam się zwykle sporo dzieje. Sporo widzimy, natomiast ta książka mniej więcej po tych pierwszych dobrych fragmentach straszliwie się wlecze. I ona jest na bardzo jedno kopyto i jest bardzo w jednym tempie. Te sytuacje, które my obserwujemy, te postacie, które my poznajemy, nie budzą, przynajmniej we mnie nie budziły absolutnie, ale to absolutnie żadnych emocji. Czy gdyby ten humor wybrzmiewał lepiej, to, to by się zmieniło? Być może. Natomiast esencja tej książki jest taka, że po naprawdę niezłym wstępie, w miarę niezłym wprowadzeniu w ten świat, e, przez kolejne kilkaset stron po prostu bardzo jednym tempem idziemy przed siebie. Nie ma takich specjalnie mocnych zwrotów akcji, nie ma tu jakichś bardzo epickich, emocjonalnych wydarzeń. Rzeczy po prostu się dzieją i na mnie nie robiły żadnego wrażenia. I dlatego wydaje mi się, że ta książka nie dowozi w tym aspekcie, który zwykle jest kluczowy, tak myślę, jeżeli mówimy sobie o urban fantasy, to znaczy to nie jest dobra rozrywka. To jest bardzo nudna, nieangażująca książka, gdzie ja jako czytelnik nie miałem takiego poczucia, że ja się mogę czegoś zaczepić. Nie mogę się za bardzo zaczepić bohaterów, bo nie uważam, żeby byli jakkolwiek interesujący. To nie jest tak, że ja ich skreślam po pierwszym tomie, bo jak mówię, seria jest długa i ja myślę, że Często jest tak, że wyrazistość bohaterów i twoje przywiązanie do nich buduje się wraz z czasem, który z nimi spędzasz. Jak czytasz pięć tomów jakiejś serii, to nawet jeżeli postać nie jest jakaś wybitnie napisana, to masz takie poczucie, że okej, wracasz do kogoś, kogo znasz, wiesz mniej więcej, jaka to jest postać, czego się po niej możesz spodziewać. To jest trochę, wiecie, jak macie sąsiada, którego nie do końca lubicie, ale no jak się przeprowadzacie, to macie innego sąsiada, którego może też nie lubicie, ale to nie jest ten mój sąsiad, którego znam mniej więcej wiem, czego się po nim spodziewać. Eee, więc wydaje mi się, że długie serie mają ten plus, że jak jesteś z nimi przez kilka tomów, to w tobie się może rodzić takie poczucie, że okej, to trochę jakbyś do starych kumpli wracał. Jakbym wracał do starych kumpli. Tylko pierwszy tom jest ważny, bo pierwszy tom tego nie ma. Pierwszy tom ma ci przedstawić tych bohaterów, a w zasadzie żaden nie wydawał mi się jakikolwiek interesujący. I charyzmatyczny, już pal licho z tym byciem jakąś bardzo wyrazistą czy wielowątkową postacią, wielowątkową, wielowymiarową postacią. Dresden też na początku szczególnie ma w sobie wiele postaci, które są bardzo banalne i bardzo archetypiczne, ale są często wyraziste. Tutaj nie miałem poczucia, żeby jakakolwiek postać taka była. Tak naprawdę jedyna rzecz, która jest w mojej głowie po tych kilku latach, jeżeli chodzi o Petera Granta, która mocno zapadła mi w pamięć, to jest to, że on momentami wydaje się bardzo niedojrzały i to nie jest jakiś duży problem. Dresden też może się taki wydawać, ale wydaje mi się, że w tym nie ma uroku, jest bardzo mocna dawka naiwności i jakiejś takiej, no właśnie takiej dziecinności, bez jakiegoś uroku. Um, a to jest facet, który ma dwadzieścia parę lat, z tego co kojarzę, chyba dwadzieścia pięć. Czyli jest młodszy ode mnie, Jezus Maria. To, co mi się podobało, to jest miasto. To znaczy wiem, że to brzmi, może brzmieć absurdalnie, bo ja zwykle to nie zwracam uwagi, um, ale może to jest kwestia tego, że raz byłem w Londynie, w miarę mi się to miasto podobało. Natomiast wydaje mi się, że kiedy czytasz książkę osoby, która mieszka w danym mieście, w Dresdenie trochę też to czułem, ale wydaje mi się, że w mniejszym stopniu, um, to czujesz, że autor zna topografię miasta. Czuje to miasto, wie, jak wygląda życie w tym mieście. Nie miałem takiego poczucia, że to jest tak, że autor po prostu wrzuca nas w te wszystkie najbardziej ikoniczne miejsca, które możemy w Londynie zobaczyć, żeby to odhaczyć. Wydaje mi się, że to jest taka zaleta, która dla wielu będzie kompletnie bez żadnego znaczenia, w sensie będą mieli to gdzieś, ale wydaje mi się, że Aaronovitch faktycznie czuje Londyn. Jeżeli ktoś chciałby poczuć londyński klimat, ta książka robi to całkiem nieźle. Dużo mniej pochwał mam, jeżeli chodzi o budowę świata. Wiem, że dużo osób zachwyca się tym światem. Ja się nie zachwycam, ale też nie, nie krytykuję. Znaczy, wydaje mi się, że to jest um, na wielu poziomach bardzo oczywiste światotwórstwo, um, jeżeli chodzi o prezentację tego, co tutaj mamy, ale ponownie nie, nie mam z tym problemu, bo wydaje mi się, że to jest też charakterystyczny element wielu serii Urban Fantasy, gdzie tak właśnie wygląda światotwórstwo. Natomiast to, co z tego wynika, to jest to, że yy, Wydaje mi się, że jeżeli ktoś od <laughs> literatury fantastycznej oczekuje tego, że ona go będzie zaskakiwała notorycznie cały czas, to raczej urban fantasy jako gatunek to chyba nie jest najlepszy wybór, bo wydaje mi się, że te serie są bardzo powtarzalne. Nie jeżeli chodzi o konkretne postacie czy konkretne motywy, ale jeżeli chodzi o konstrukcję fabularną i budowę świata. To są takie dwa elementy, które, tak mi się wydaje, są najczęściej bardzo podobne do siebie w tych, w tych powieściach. Po tym początku muszę powiedzieć, miałem taką nadzieję, że to będzie historia trochę takie, wiecie, jest chyba taki gatunek buddy cop, że wiecie, macie historię kryminalną, gdzie macie dwóch policjantów, nie wiem, Miami Vice na przykład. I oni są różni i oni się wzajemnie uzupełniają, jeżeli chodzi o charaktery. Nie do końca tutaj jest. A wydaje mi się, że to by dużo dało. Wtedy ta książka nie byłaby tak nudna i tak monotonna. I to jest trochę smutne, bo wydaje mi się, że ta książka, nie chcę powiedzieć, że miała ogromny potencjał, bo to jest... Wydaje mi się, że to nie jest do końca prawda. Wydaje mi się, że ta książka miała bardzo podobny potencjał jak masa innych serii urban fantasy, czy masa innych powieści urban fantasy. Natomiast to, do czego zmierzam, to jest to, że tutaj mam wrażenie, było, to nie było bardzo trudne zrobić z tej książki przynajmniej całkiem niezłą rozrywkę. Całkiem niezłą, prostą. Ta książka jest prosta i być może dla niektórych to będzie całkiem przyjemny wybór na takie odprężenie się, ale wydaje mi się, że to tutaj naprawdę niewiele brakowało, żeby to była niezła rozrywka. Jeżeli postacie by działały, albo ta książka nie byłaby tak monotonna, to to by się czytało w miarę przyjemnie. To byłaby ponownie taka książka prawdopodobnie, która wypadałaby z głowy bardzo szybko, ale to nie musi być konkretnie nic złego. Znaczy, są takie książki, które wypadają wam z głowy bardzo szybko i potem stwierdzacie, że kurde, nie pamiętam w ogóle nic z tej książki. Natomiast to, co pozostaje w głowie bardzo często, to jest wrażenie. To jest takie ogólne wspomnienie dotyczące danej książki. Na zasadzie, okej, nie pamiętam tej książki, ale pamiętam, że bawiłem się całkiem dobrze, albo nie pamiętam tej książki, ale pamiętam, że była słaba. I wydaje mi się, że tak czy tak byłaby to jednak jedna z tych książek, która wpadałaby do kategorii nie pamiętam tej książki. Natomiast to mogłaby być ta książka, na której bawiłbym się dobrze, a jednak uważam, że jest ona bardzo, bardzo niespecjalna. Jak już powiedziałem, sytuacja tej serii na polskim rynku jest no, pożałowania godna. To wydawał Mag chyba w ogóle dwa razy. Um, teraz serię przejął Zysk. Pierwszy tom wydany został w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tom drugi, czyli Księżyc nad Soho, został wydany w tym roku, w kwietniu, po naprawdę długiej przerwie. I z jednej strony to jest naprawdę przykre, bo zakładam, że jest wielu polskich fanów, którzy czekali i liczyli, że w końcu ktoś tę serię wyda. Um, ale z drugiej strony ciężko mi się dziwić, bo wydaje mi się, że faktycznie dużo osób odpada od tej książki. I myślę też dlatego, że jeżeli ją rozpatrujemy jako po prostu literaturę rozrywkową, która ma nadać frajdę, zapewnić te, no nie wiem, kilka wieczorów dobrej zabawy, takiej lekkiej, odmurzającej, to ta książka wypada bardzo, bardzo blado na tle konkurencji. Po prostu. Uważam, że już, jak już powiedziałem, Dresden pierwszy tom to jest lepsza rozrywka. Uważam, że pierwszy tom nie jest wybitny, drugi też nie. Ale one, te dwa tomy, one mają ten element, który sprawia, że moim zdaniem one działają jako prosta, odmurzająca rozrywka, która jest jakaś. Ta książka nie jest jakaś, niestety. Bo też wiecie, to nie jest tak, że ta książka ma jakieś ogromne wady, to nie jest tak, że mogę powiedzieć, że coś bardzo, bardzo nie działa. Jak mówię, masa osób się czepia tego, że główny bohater bardzo dużą uwagę zwraca na y, kobiece ciała. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja... Nie wiem, czy to może być kwestia, że ja na to nie zwracam uwagi i nawet tego nie zauważam. I potem, kiedy ktoś w jakiejś dyskusji to wyciąga, to ja jestem zaskoczony. Um, ale poza tym tutaj teoretycznie wszystko jest, jest okej niby, tylko że niestety mieszanka tych wszystkich przeciętnych elementów sprawia, że książka jest bardzo przeciętna i jest nudna, i jest nijaka, i jest odtwórcza. Nie jest zła, ale wydaje mi się, że to jest taka powieść bez właściwości w dużym stopniu. Wiecie, to nie jest książka na poziomie, no nie wiem, Złodzieja Dusz Anety Jadowskiej. Uważam, że tamta książka jest dużo gorsza. Równocześnie tamta książka jest dużo bardziej jakaś. Chociaż może to dobrze, że ta książka nie jest jakaś w takim stopniu. Ale na przykład yy, Kołysanka dla czarownicy. Polskie urban fantasy. Moim zdaniem dużo lepsze. Dużo więcej lekkości, jakiejś takiej przygody. Dużo lepiej zbudowani bohaterowie, których po prostu da się lubić. Tutaj tego nie ma. Trochę szkoda. Więc gdybym miał pochwalić jakieś elementy, no to początek uważam jest naprawdę fajnie pomyślany. Um, uważam, że humor miał potencjał i aż mnie kusi, żeby sobie, nie, żeby sobie przeczytać fragmenty po angielsku, bo wydaje mi się, że tam, tym bardziej, że ja jestem fanem brytyjskiego humoru. Jakby nie porównuję tej książki do jakiegoś, nie wiem, Monty Pythona, to nie jest tego typu absurd, ale taki delikatny posmak wydaje mi się jest wyczuwalny, więc kusi mnie, żeby sobie sprawdzić po angielsku. A więc uważam, że humor miał potencjał, uważam, że początek jest dobry, uważam, że klimat Londynu jest oddany super, natomiast cała reszta jest bardzo nijaka. I to są te najważniejsze elementy. Fabuła przeciętna, mam wrażenie też, że jest parę takich bardzo wygodnych zbiegów okoliczności w tej fabule. Postaci są nijakie. Nawet wiecie, takie miałem wrażenie, że nawet finał nie jest jakiś bardzo, nie jest jakąś taką mocną kropką nad i. Finał też po prostu jest i potem się książka kończy. Nie ma emocji, nie ma frajdy, nie ma za bardzo niczego. Więc nie chciałbym, żeby konkluzja była taka, że to jest najgorsza książka na świecie. To nie jest najgorsza książka na świecie, ale jak już niejednokrotnie mówiłem, wydaje mi się, że czasem więcej rozrywki dostarcza książka, która jest po prostu tragiczna, która ma tyle złych, absurdalnych elementów, że ty się możesz pośmiać. Ta książka wpada niestety w ten odcień nijakości, który trochę męczy i sprawia, że ty za bardzo do tej książki potem nie wracasz myślami, a sam proces czytania nie jest jakkolwiek przyjemny. Bardzo nie lubię też tego zarzutu stosować, bo wydaje mi się, że on jest tani, ale też miałem takie poczucie, że to nie jest zła książka.
Ale może jakieś takie skondensowanie fabuły by pomogło? Bo naprawdę te książki się pamiętają czyta tak, że bohaterowie po prostu sobie chodzą, trochę się wleczą. Eee, no jak mówię, nie ma takiego poczucia, że to jest książka, która mogła być super, fantastyczna, a wyszło słabo. Uważam, że to jest książka, która mogła być jedną z wielu solidnych pozycji, jeżeli chodzi o ten gatunek. Natomiast wydaje mi się, że nie ma w tej książce życia za bardzo. Styl autora jest w miarę okej. Znaczy, wydaje mi się, że on jest dosyć lekki i gdyby nie on, to już w ogóle przez tę książkę by się brnęło jak przez bagno. To, że humor nie wybrzmiewa przez być może tłumaczenie, to jest kwestia odrębna. Natomiast, no, jak mówię, wydaje mi się, że to jest taka sytuacja, gdzie w perspektywie następnych miesięcy ciężko będzie te książki znaleźć. Um, aczkolwiek mam nadzieję, szczerze mówiąc, dla fanów tej serii, że się mylę i faktycznie Zysk dalej będzie wydawał te tomy. No bo wydaje mi się, że jeżeli to będzie koniec tej serii po dwóch tomach, to już będzie finito. No to już nie wiem, kto miałby tę serię przejąć, żeby to się sprzedało. Jak mówię, nie jestem fanem, ale mam poczucie, że są fani, więc trzymam kciuki, żeby ponownie wydawnictwo, cytując klasyka, nie załadowało ich w papryczkę. No. Także co? W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.